Cześć, witam Was ponownie, ja jestem Reddington, zapraszam na Wyspowe Jezioro. W dzisiejszym odcinku będzie do zrobienia kontrakcik. Nie wiem, czy taki szybki? Pewnie nie. Będzie to renowacja tartaku. Odbudowujemy i uruchamiamy stary tartak. Przydałaby nam się pomoc z dostawą części materiałów. Zdaje się, że w pobliskim magazynie jest przyczepa z niezbędnymi materiałami. I trzeba dostarczyć przyczepę z plandekami bocznymi i chyba jest na zaporze Smithville. Oraz trzeba dostarczyć pustaki i metalowe belki, które są akurat tu na tej naczepie. A do tej naczepy jest potrzebne siodło niskie. W żadnym moim aucie siodła niskiego nie mam. Czyli muszę się najpierw bujnąć do garażu, przejechać przez mokradła, wrócić. Ej. Masakra. Całą, całą tą mapę muszę przejechać w zaporze. Gdzie jest to? No. Tu mam przejazd. Garaż jest tu. A przyczepa z plandekami bocznymi jest chyba tu. Z tego co pamiętam. Bo tu stoi przyczepa burtowa, a tu jest właśnie ta z plandekami bocznymi. Teoretycznie. Tak mi się wydaje. No bo nigdzie indziej chyba nie ma. Gdzie jest ten mój śmieszny pojazd? Marki White Western Star. Tu jest. Odpalam sobie rebro. No bo tym pojadę. On jest cięższy, nie podnosi mu tego przodu. Tak jak w roburze. Dlatego pojadę tym. Zatankuję tylko do pełna trzysta literków. I słuchajcie, żeby nie przedłużać, no to widzimy się na zaporze. Czyli tu, już o, w tym miejscu, już po przyczepkę jak będę. A ja sobie tu spokojnie przez te moczary, tu koło tego kamieniołomu przejadę do garażu, zmienię sobie tylko tą zabudowę ze średnich kłód na, na co? Na siodło niskie i z powrotem sobie tu wrócę.
No, jestem w garażu, udało się dojechać. Co tu mamy? Siodło niskie. Zainstaluj. I tu mam żuraw załadowczy. Zainstaluj. Kurczę, niech ma. I siodło niskie. Ten silnik siedem i pół. Kurde, też już poryrany ten samochód. dziewięć i pół terenowa skrzynia. Zawieszenie podwyższone. Wiecie co, założę mu tą terenową. Co tu mamy za opony? czterdzieści siedem najtańsze terenowe. No i dobrze, niech będą. A W D jest. Dobra, niech tak ma. O, teraz jadę dalej. W końcu dojeżdżam do tej nieszczęsnej przyczepy z plandekami bocznymi. No, jest. Coś dzisiaj mi nie idzie. Wziąłem się za opuszczony kołchoz. Tam nie mam pojęcia za, co, za co się zabrać. Coś tam zacząłem robić. No to wyłączyłem, bo nie szło. Tutaj zanim się przeprawiłem przez te moczary, to też trochę czasu zajęło. Jakoś tak dzisiaj, nie wiem. Kiepsko to wygląda. Chciałem tą tajgę wydobyć, a to się okazało, że to jest zadanie do, do zrobienia chyba na tej midrze. Także na razie sobie odpuściłem. Chciałem kupić Azowa, no jednak stwierdziłem, że te kolory, które są, to mi się bardzo nie podobają. I to tak. Mało zdecydowany jestem. I z tego wszystkiego stwierdziłem, że zrobię kolejny kontrakt na jeziorze. I o, tak, tak to właśnie wygląda.
No i z tego wszystkiego właśnie kupiłem skrzynię terenową do ciężarówki, która mi się nie podoba i tak to wyszło jak wyszło, nie? To intro sobie podarujemy już. A już wystarczy to. Też tak za głośno nie mówię, bo już jest druga w nocy, kiedy to nagrywam. Dobrze, że moja żona śpi, bo już by mnie pogoniła dawno. Najpierw to mnie ganiała matka do spania, a później się hajtnąłem. Myślałem, że będę miał luz, no to to samo mam z żoną, nie? Ale to nie tylko ja. Także zanim się hajtniecie, to przemyślcie sprawę trzy razy, nie? No, chyba że już jesteście żonaci, to współczuję. A ci, co nie są, to mm, żeńcie się. No nie możecie mieć lepiej niż my, nie? Taka, taka to męska solidarność. Dobrze, to nie jest daleko. O, tą przyczepę chyba tam widać. Bynajmniej gdzieś tam stoi. Niebieska. Nie jest daleko, więc może da radę jakoś to przytargać w miarę szybko, żeby to też nie zajęło nie wiem ile czasu. Jakbym nagrywał całą drogę, czyli podróż do garażu z powrotem, no to już odcinek już by miał, nie wiem, z czterdzieści minut.
Okej, czyli tak, tą przyczepkę tu chcesz, tak? Proszę bardzo. Przyczepka oddana. Teraz jeszcze tylko materiały. Jak ja tu z paliwem wyglądam? sto sześćdziesiąt litrów. Oj, to wystarczy. Tylko teraz się zastanawiam. Nie no, chyba siodło niskie zamontowałem, nie wysokie. Jak się okaże, że wysokie, to, to wyłączam, to idę spać. Dobrze, to tu. No nie, to było widać tą beczkę niebieską. Dobrze, naczepa tu dalej. Dobrze, ten odcinek bagnisty trzeba przejechać. W miarę. W miarę to idzie. No widzę już ją, widzę, no. A jeszcze trzeba było na koniec uszkodzić samochód. Dobrze. Jest okej. No teraz będą się pustaki tłukły. Całą drogę.
O Janusz, ale mi się teraz zaczęło ziewać. Masakra jakaś, słuchajcie. Czyli czas najwyższy kończyć i, i spać. Ale musiałem coś nagrać, bo nie mam żadnego materiału, żeby wrzucić na kanał. Brakuje tego czasu ostatnio. Jeszcze teraz mam gości. Też dopiero po północy poszli spać. No, dobrze, że na mapę spojrzałem. To bym zajechał. Co? Dopiero z blokadą wyjechałeś? Niedobro to ty. Jedź, to przecież nie jest takie strasznie ciężkie, no. Już ci skrzynię przecież nowszą założyłem. No, jeszcze znaczka nie, nie uszkodziłem tego drogowskazu. Aż dziwne. Myślałem, że się przewróci. Nie tak.
No właśnie, ziewnęło mi się. Przymknąłem oko. I jest dupa, no. A i zawsze coś, no. Jakby się przewrócił, przewrócił, to bym to wyłączył i poszedł spać. Bez kitu, nie? No czemu ty stoisz? To jest po prostu jakieś fatum. Jechaliście kiedyś tak przez most? Nie? To proszę bardzo, tak się jeździ. To jest nowoczesna metoda. Masakra jakaś. Nie, to trzeba, kończę ten kontrakt i wyłączam. Coś to dzisiaj nie, nie idzie naprawdę. Dobrze, że paliwa chociaż nie zabrakło. Tartak znów działa i możemy wrócić do pracy. Z nieba nam spadłeś. No mowa. Magazyn dostępny. cztery tysiące osiemset, pięćset dziewięćdziesiąt punktów doświadczenia. No, można ładować deseczki. A jeszcze podjadę, sprawdzę.
No. Elegancko. Dobrze. Tak to zostawiam. Będę sobie porządkował sprzęt później. To by było na tyle. Taki, no nawet nie za długi odcineczek, bo poskracany oczywiście standardowo. Udało się, kolejny kontrakcik zrobiony. I co? Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie, hej, hej.